Cześć, witajcie wszyscy. Moi drodzy, dzisiaj będzie o bobrach i będzie o rzece Brda. Gdzie ona się znajduje? Ona będzie znajdować się w dwóch województwach, w województwie pomorskim i w województwie kujawsko-pomorskim. No i skupimy się właśnie na tej części, która znajduje się w naszym województwie. Długość całej rzeki to jest mniej więcej 238 km. No i ona dzieli się na takie fajne etapy. Jeden taki fajny jest odcinek, który bardzo silnie meandruje, bardzo go polecam, jeśli chodzi o kajaki, tak? O taką turystykę kajakarską. Także tam na pewno zobaczycie bardzo rozmaite no, rośliny, zwierzęta, zobaczycie naprawdę taką wielką bioróżnorodność. Jeśli chodzi, gdzie ona znajduje się, tak? Powiedziałam w województwie, ale w jakich mniej więcej rejonach, będzie przepływać przez Bory Tucholskie, to właśnie o tym odcinku mówiłam, jeśli chodzi o kajaki, naprawdę serdecznie polecam. Będzie również znajdować się w Kotlinie Toruńskiej. Dopływa do kanału Bydgoskiego, będzie przepływać przez Bydgoszcz, około 25 km, tak? I jeśli chodzi o jakość wody, to mniej więcej pierwsza, druga klasa, w szczególności w tych wyższych odcinkach i tam woda jest dość płytka, także jeżeli będziecie się wybierać tam na kajaki, to naprawdę no tak do mniej więcej kolana ona będzie sięgać. Fajne, fajne, fajne widoczki. Natomiast już im bliżej ujścia, to ta rzeka zmienia swoją klasę czystości wody, jest troszeczkę brudniejsza. Mimo wszystko to bobrom nie przeszkadza. Bobry znajdują się bliżej ujścia właśnie nad kanałem, właśnie bliżej Bydgoszczy i dlatego właśnie dzisiaj będzie o bobrach słów kilka. Nie tylko tam spotkacie bobry, spotkacie je również na innych rzekach. Dlaczego akurat takie miejsca wybierają, to zaraz będzie. Najpierw troszeczkę o samym bobrze. Po pierwsze jest to gryzoń, jeden z większych gryzoni. Charakteryzuje się takimi pomarańczowymi zębami, tymi siekaczami z przodu. Jaki jest duży? Mniej więcej 30 kg może osiągać, więc naprawdę faktycznie jest dość sporawy. Gdzie to zwierzę znajdziemy? Znajdziemy je w wodzie, jak i na lądzie. Na ląd będzie szedł na przykład po swoje pożywienie, natomiast w wodzie będzie się czuł praktycznie jak ryba, można powiedzieć, i tam będzie spędzał dość sporo czasu.
Pomaga mu w pływaniu specjalny ogon, taki jest spłaszczony, pokryty łuskami, zwany kielnią. Ten ogon był uznawany kiedyś za przysmak. W ogóle bobry były uznawane za zwierzęta wodne, więc można w czasie było postu je spożywać. To spowodowało między innymi to, że no, tych bobrów w pewnym momencie było mniej u nas. Będzie wolał wieczór i noc, jeśli chodzi o swój tryb życia, o żerowanie, natomiast w dzień już będzie spał. A pod wodą ile potrafi wytrzymać? 15 minut. A Wy potraficie tyle? <laughs> Bóbr jest budowniczym. Co potrafi zbudować? Potrafi zbudować swój dom, potrafi zbudować tamę. Dzięki temu będzie miał no, miejsce do żerowania, będzie ścinał drzewa, nawet o metrze średnicy. Właśnie te zęby mu pomagają w tym. Nie tylko będą służyć do budowania drzewa, ale również te cienkie gałązki, które są u góry normalnie, po ścięciu będą oczywiście na ziemi, będą służyły jako pożywienie dla niego. Powiedziałam Wam, że będzie tworzył tamy, żeremie i kanały. Tak, jest to zwierzę, które przystosowuje tak naprawdę ekosystem pod siebie. Jedno z niewielu zwierząt, które to potrafi. Jeśli chodzi o żeremie, to są po prostu takie miejsca, w których one będą przebywać, będą tam spać, również będą zimować. One będą na przykład na środku mniej więcej zbiornika. Wejście o dziwo jest od dna, tak? Na górze znajdują się gałązki i w ten sposób tworzy taką swoją osłonę. Im wyżej tego żeremia, te gałązki są troszeczkę lżej ułożone, żeby był kanał wentylacyjny. U nas znajdziecie żeremie na nizinach, natomiast bliżej gór, tam na przykład zbocza są tych wszystkich strumieni troszeczkę wyższe, to będzie budował nory. Te nory naprawdę mają dość spore kanały, nawet osiągają 100-200 metrów długości. Uważa się, że bóbr jest szkodnikiem. No, może o tym na samym końcu. Najpierw może o tym cennym futrze. Nie tylko cenne futro, ale również substancja z gruczołów płciowych była wykorzystywana jako substancja w medycynie, również do tworzenia, do wzmacniania perfum kiedyś. Powiedziałam Wam również o mięsie, ponoć wysokobiałkowo, niskotłuszczowe. No i pierwsze działania ochronne dlatego wprowadził Bolesław Chrobry, bo tych bobrów było coraz mniej w pewnym momencie. Po drugiej wojnie już to był zagrożony gatunek wyginięciem. Teraz już jest go coraz więcej, no i uważa się, że on niszczy prace melioracyjne, odpowiada za podtopienia pól oraz łąk, będzie tworzył rozlewiska, dodatkowo potrafi się zakraść na pole kapusty czy też buraków, no i będzie sobie chował to jedzonko na później do swojej spiżarni. Czy to jest na pewno wielki szkodnik? Nie, moi drodzy. Odpowiada za różnorodność, za bioróżnorodność systemów i dobrze, że on w sumie się znajduje między nami. Trzymajcie się, do zobaczenia!